Reklama.
Park Linowy Arturówek to 9 tras o różnym stopniu trudności, w tym aż 3 nowe trasy. Strzelnica SG, Paintball, Łucznicza oraz trampolina Eurobungee. Organizujemy także urodziny, imprezy firmowe, wieczory panieńskie i kawalerskie. Więcej na parklinowyarturówek.pl. Zapraszamy!
Art Dom, wyposaży Twoją kuchnię i dom.
Świeży powiew promocji w Galerii Art Dom. Tylko w tym tygodniu wentylatory od 79 zł. Oferujemy stojące wentylatory o średnicy 40 cm w białym lub czarnym kolorze, z pilotem lub bez. Poczuj przyjemne orzeźwienie już teraz. Galeria Art Dom, Kasprzaka 3.
Po reklamie.
Tu Radio Łódź, na zegarze 13, przed nami wiadomości Beata Janowska.
A w wiadomościach o planowanej budowie bulwarów nadwarciańskich w Sieradzu, skierniewickim budżecie obywatelskim i nowej definicji gwałtu przyjętej przez Sejm. Temperatura przekroczy dziś 30 stopni, po upałach nadejdą burze. Pierwszy krok do budowy bulwarów nadwarciańskich w Sieradzu.